Kupa. Kupa. Ta.
Co tu jest?
Chata. Kupa.
Kupa tu jest?
Ta. Kupa.
Trzymaj. Trzymaj. Stołek, szybko. Stołek. Dawaj. Jeszcze. Szuruburu. Szuruburu rób. Woda. O nie. Rób szuruburu. Szczotką, szczotką, szczotką rób szuruburu. Szoruj, tak szoruj. Szoruj szczotką. O, tak, dobrze. Dobrze, szoruj, szoruj, mały, rumcaj się. Korek. Korek trzeba dać.
Koleka.
Korka. Tu.
Nalejcie wody, to ja jej umyję jeszcze.
No, szoruj, szoruj, szoruj. Szoruj tutaj. Szo...
Kunda.
Co?
Kunda. Kunda.
Gorące? O, gorąca woda, woda mokra.
Tom.
Tą teraz?
Ta.
Ty cwaniaro. Zimna. A ta?
Ata.
No.
Out.
A, a ta?
Out.
A ta woda jaka jest? Tu, sprawdź. A ta?
Bibia.
Ciepła?
Ta.
A ta druga?
Biła. Oba.
Oby, oby. Szoruj zęby, szoruj. Koniec. Nie, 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 nie.
Nie, nie spuszczaj. Nie spuszczaj, bo jeszcze będziesz się myła. Dobra, odejdź już stąd, Sławek.